Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie pojedynek dużych limitek z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia. W sumie jest ich sześć, ale z Liverpoolu dwóch zawodników, Salah i Van Dijk. Wybrałem Van Dijk'a, więc mamy pięć zespołów. Paris Saint-Germain, Mbappe, Juventus, Cristiano Ronaldo, Messi z Barcelony, Van Dijk, Liverpool i Hazard, Real Madryt. Pojedynek będzie na zasadzie, jeżeli karta klubowa punkcik, jeżeli wpadnie sam zawodnik to dwa. Mamy dziesięć saszetek z FIFA, tak więc zaczynamy. Zobaczymy, kto zwycięży. No i pierwsza karta jest dla Paris Saint-Germain, dla Mbappé, punkcik jest Di Maria. Dla Liverpoolu mamy Robertsona, też punkcik dla Van Dijk'a. I to wszystko. Tutaj nie ma już nic, więc lecimy dalej. Borussia, City, Inter, Chelsea, Inter i Barcelona. Mamy Artura. Bayern. Patrzcie, trzy razy Bayern. Ale nie ma limitki. No i tutaj w pozostałych też nic nie wpadło. Inter jest Real. Mamy Krosa, Rakitic dla Barcelony. I to wszystko. Dużo Interu dzisiaj wpada, jak widzicie. Rakitic znowu. Jest Juventus. Douglas Costa. Oj, Barcelona tutaj teraz wpada jak najęta. Artur i Multiple, czyli mamy w sumie pięć punktów już. I dopiero w połowie jesteśmy. Pozostali zawodnicy po jednym tylko, więc ciężko będzie tutaj Barcelonę pokonać. Jest Juventus, Buffon. I tutaj również Juventus, Bonucci. Ale Barcelona ponownie wpada, multiple. I jeszcze raz. No Artur tutaj dzisiaj robi grę. Mamy raz, dwa, trzy razy bazówki z Arturem. Na drugie miejsce skoczył Ronaldo z Juventusem. Jest Real. Punkcik. I Messi za dwa. I to wszystko. Trzy saszetki. Tutaj nie ma, nie ma i nie ma.
Borussia, jest Juventus. Mamy Ruganiego. Ajax. Patrzcie, tutaj wpada Lewandowski. Chelsea i to wszystko. Ostatnia saszetka, więc tutaj raczej już mamy zwycięzcę. Barcelona z Messim. Jest jeszcze Paris Saint-Germain. Druga karta. I to by było na tyle. Czyli zwycięstwo Barcelony i Messiego. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć punktów. Na drugim miejscu Cristiano Ronaldo cztery. No i ex aequo tutaj Real i Paris Saint-Germain. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!